Czy zastanawiałeś się, jak w-keyować jak osoba, którą widzisz teraz na ekranie? Jeśli tak, dzisiaj pokażę Ci parę cennych porad oraz rad, które pomogą Tobie osiągnąć taki poziom w-keyu. Tradycyjnie, jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw lajka, suba na tym kanale. Lecimy po 70 koła z góry, dzięki widzowie, a ja zapraszam Was do filmu. A więc tak, na dobry początek, co będzie ważne podczas w-keyu? Presja na rywalu, czyli nie dajemy przeciwnikowi czasu na przemyślenie jego ruchów, aby po prostu złapać go na błędzie. Wyczekiwanie właśnie, aż popełni on jakikolwiek błąd oraz ciągłe spamowanie, aby cały czas tak jakby stresować naszego rywala, aby po prostu musiał popełnić jakiś błąd, ruszyć się, bo wiadomo, że nie ma nieskończonej ilości matsa. Jeśli wykonamy te kroki, czyli będziemy czekali na jego błąd, będziemy cały czas presować go, gwarantuję wam, że ziomek prędzej czy później popełni jakiś błąd, a wtedy będziecie w stanie dać mu celny, ale to naprawdę cenny damage, chociażby z high grounda, gdzie macie nad nim mega dużą przewagę, czy po prostu schodząc do niego w dół, podbijając mu ścianę, po prostu edytując, zabijając go. Naprawdę, opcji, które możemy wykorzystać podczas w-keyu jest mega dużo i tak naprawdę to zależy od nas, w jaki chcemy grać w-key. Czy chcemy grać na błędy przeciwnika, czy chcemy grać na presję, czy na to, że jesteśmy lepsi mechanicznie. Wszystko zależy tak naprawdę od nas, ale jedno jest pewne. Podczas w-keyu nie możecie się wystresować oraz się bać waszego rywala, bo wtedy się to skończy waszą. Kolejną moją radą, jeśli chcecie bardzo dobrze w-keyować w Fortnite, będzie to to, abyście grali sobie dużo off-spawnów, czy też po prostu latali na hot dropy, na których będziecie mogli ćwiczyć wasze właśnie granie i w-keyowanie rywali w wcześniej fazie i nie do końca będziecie potem musieli ryzykować na turnieju waszą śmiercią. Co wam to da? Będziecie mogli poprawić wasze błędy, będziecie mogli popracować nad tym, aby się właśnie nie stresować oraz robić dobrą presję na rywalach oraz po prostu będziecie mieli fun z gry, a to jest w sumie najważniejsze. <laughs> Jedyne co, to wasze punkty na arenie mogą cierpieć. Czyli lecimy sobie na hot dropika, gdzieś gdzie jest dużo osób, jakaś duża miejscowa czy cokolwiek i po prostu w-kejujemy każdego po kolei tako jak szefo. Na arenie wam radzę to sobie popróbować, jeśli chcecie zacząć w-keyować, bo jak zaczniecie w-keyować na pierwszym turnieju, no to ja przypuszczam, jak to się może skończyć. Szybkie 10 meczy za 0 albo po prostu jeden fraczek, 2 i po prostu ktoś z was potem bardzo łatwo skounteruje. Jeśli jesteśmy już przy lądowaniu, to warto nadmienić, że na samym początku będziemy mieli na pewno osoby, które będą dochodziły do nas, jeśli walczymy, bo strzały słychać, a wiadomo, że third party jest najbardziej OP. Plus pamiętajcie, że macie syfon z ziomka, aż 150 matsa, więc na starcie daje wam to mega dużą przewagę, jeśli uda wam się go po prostu pokonać nad innymi, bo założę się z wami o wszystko, co chcecie, że ktoś nie będzie miał na sam start od was więcej matsów, jeśli pokonacie jednego czy dwóch rywali w przeciągu, dajmy na to, minuty. Przejdźmy do kolejnej rady. Jeśli jesteśmy przy w-keyu, ważne jest to, abyśmy nie robili żadnych pomyłek, oczywiście to jest pewne, aczkolwiek podczas w-keyowania jest nam potrzebny bardzo dobry aim, bo jeśli w sytuacji, kiedy nasz przeciwnik popełni jakiś błąd, my go nie wykorzystamy, no to również może być ciężko potem, aby przeciwnik się pomylił drugi raz. Dlatego ja wam polecam sobie wchodzić na jakieś aim mapki, ja wejdę na pierwszą lepszą tutaj aim mapeczkę, gdzie elegancko sobie możecie poćwiczyć, na przykład grając na boty i sobie strzelając po prostu do tego bota z pompy. Myślę, że jest to naprawdę ważne, aby sobie ćwiczyć takie max pompy, czy też Po prostu spraye z PMA na tych botach, bo jeśli nie będziemy trafiać naszych strzałów, to gwarantuję wam, że może być lipa i mogą być potem ciężary. Właśnie tak jak ja teraz pisnąłem. Jeden, drugi strzał XD, idę do domu. Uuu! Ale pokonuję już tego bocika i elegancko przechodzę dalej, aby was nie zamulać, więc przejdźmy sobie do kolejnej mojej porady. Kolejną rzeczą ważną co do WK-u będzie to, że możemy sobie analizować nasze błędy. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy chcecie odcinek, który kiedyś nagrywałem, czyli analizuję po prostu waszych błędów. Ewentualnie możemy, co ja wam zalecam o wiele bardziej, wejść sobie w zakładkę rywalizuj oraz w tej zakładce mamy chociażby solo Victory Cash Cupy, w których generalnie radzę wam wejść sobie na mecze ziomków, którzy są dosyć wysoko albo wiecie, że słyną na przykład z WK-u. Może Kami nie słynie z WK-u, aczkolwiek na przykład wchodzimy sobie na takiego Kamiego wygrany mecz, bądź też na mecz, w którym ma zajęte wysokie miejsce i sprawdzimy, co poszło u niego nie tak, czy na przykład zawiódł aim, czy zawiodła podmianka ściany i uczymy się na jego błędach oraz po prostu przejmujemy pewne nawyki, które po prostu robią lepsi zawodnicy od nas, bo logiczne, że wtedy po prostu sprogresujemy, jeśli będziemy dążyć do po prostu podniesienia naszego skilla. Przykładowo tutaj możemy zobaczyć, że Kami miał bardzo ważnego fighta na farmie, ponieważ jak sami widzicie, strefa jest dosyć daleko, więc musiał dosyć szybko albo pokonać rywala, albo uciec. I zobaczcie sami, jaki spokój w tym momencie ma Kami. Podmienia sobie na spokojnie ścianę ziomka, robi cały czas na nim presję, czyli to jest dokładnie to, o czym ja wam mówiłem. Robicie presję na ziomku i czekacie na jego błąd. Jak widzicie, przeciwnik oddał mu high granda, w tym momencie przypuszczam, że nie miał maców, bo się nie zabudował i po prostu Kami elegancko go sobie pokonał. I w tym momencie Kami miał refresh maców, o którym wam wcześniej mówiłem, fraga, czyli darmowe punkty oraz nie musiał martwić się o Storm Surge'a. Jak dla mnie war. Zobaczcie sobie jeszcze, jak w tym meczu umarł Kami oraz jak zdobył ostatnią likwidację przed jego śmiercią i przejdźmy sobie do kolejnej rady dosłownie tuż po tym. Okej, Kami tradycyjnie jest na low grandzie, czyli coś, z czego słynie. Tu go spróbują zaspamować, elegancko leci młotem do strefy. Widzi ziomka nieobudowanego, więc elegancko sobie go po prostu pokonuje. Tu widzi macy, leci po nie, widzi ziomka w strefie. Aha, i w taki sposób Kami umarł, rozumiem. Kami ma high grandzik, jak widzicie, jest top 3. I zobaczcie sami, Kami gra bardzo spokojnie, pomimo wszystko. Nawet jak ma high granda, widzi, że ziomek ma ultra HG, więc go zaspamował, jednak ziomek ma bot, więc normalnie zleci. Kami próbuje robić presję, przejść na high'a, jednak nie do końca mu się to udaje, bo tu każdy ma praktycznie młot. I stety, bądź też niestety Kami dostaje pompę, więc unlucky. Jak sami widzieliście, nie zawsze będą jakieś błędy w WK-u czy coś, bo teraz Kami nie miał praktycznie jak zagrać lepiej. Musiał po prostu pokonać rywala albo umrzeć, więc zależy, na jaki mecz natraficie. Wiecie, o co chodzi, przejdźmy do kolejnej rady. Jak jesteśmy jeszcze w tematyce gry i w ogóle tak dalej, powiedzmy sobie, co powinniśmy mieć, jeśli chcemy WK-ować, bo jednak wiadomo, że coś się nam przyda. Przede wszystkim młot. To jest podstawa naprawdę w tym sezonie. Jeśli cokolwiek chcecie WK-ować, rotować, cokolwiek robić, miejcie młot. Młot jest najbardziej OP rzeczą w tej grze, bo naprawdę czasami nawet nie trzeba grać dobrze, a wystarczy, że macie młota, by przelecieć z jednej strefy do drugiej, z kolejnej do kolejnej, wejść komuś do boksa, zrobić jakiegoś trika, na przykład na podmianę ściany, co widzicie aktualnie na ekranie. Dziwne, że ten glitch jest od początku tak naprawdę, że kanceluje wam się animacja, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, tylko i wyłącznie z tego korzystać, no bo co nam to zrobi, tak? Dodatkowo wiadomo, jakaś pompa, PMik, jak chcemy lecieć elegancko na fragi. To jest taki basicowy mega ekwipunek, splasze, szybkie leczenie, no myślę, że już każdy to wie. Przejdźmy do kolejnej mojej rady. Kolejną ważną rzeczą, którą musimy ćwiczyć, jeśli chcemy w-keyować, będzie to nic innego jak tradycyjny piece controlling, czyli tradycyjnie wchodzimy sobie na najlepszą mapę do tego, czyli mapka od Raidera, wybieramy sobie jakieś bronie. Dla mnie niech będzie to Skarek oraz Thunder Pompka. No niestety, ale nie widzę tu PMK. Wybieramy sobie jakikolwiek tam level chcemy, dla mnie niech będzie to 11. Elegancko wchodzimy i lecimy tutaj sobie z piece controlem na bocie. Czyli po prostu ćwiczymy coś, aby potem po prostu mieć w grze o wiele łatwiej, tak? Cyk, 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 wchodzimy na haja, przejdźmy sobie elegancko za bota, edycja schodów, pyk, right peek. Oczywiście jak chcemy wrócić, walimy sobie elegancko taniec, wtedy mapa nam się zaliczy jako skończone. Tu mamy inne cięższe levele, na przykład w których możemy sobie podmienić ściankę, czyli robimy pyk, pyk, pyk. Ewentualnie możemy zedytować jak tam już chcecie, to zależy od was. Edycja, walimy bota, lecimy dalej, pyk, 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 right peek, bot, dead. I elegancko lecimy, tu kolejny bocik, pyk, elegancko wracamy. Do tego tu również mamy tak zwany mongrel klasyki, czyli wall replace'y, to też jest mega ważne, abyśmy poćwiczyli. Na przykład podmianka z karem, stawiamy dach i shitonujemy bota, cyk, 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 dach, skok, bot dead, podmiana, pyk, pyk, elegancko, okno, pyk, right peek, bot dead. Proste, proste jak budowa cepa. Dajcie znaka w komentarzu, czy znaliście ten tekst. No i na sam koniec mamy tradycyjną mapkę do free buildu, na której możemy sobie pobudować, po prostu poćwiczyć jakieś piece controle i tak dalej. Czyli na przykład jakieś right picki, jakieś porobienie boxów, jakieś tutaj zedytowanie, jakieś mongrel klasyki. Tak naprawdę wszystko, co chcemy, możemy tutaj ćwiczyć. Jakieś strzały, gdzie strzały, okno, boksik, tutaj edycja schodów, wszyściutko, okienko, daszek, pyk, pyk, strzał, klasa światowa. Zresztą tyle, ile ja razy omawiałem tą mapę, myślę, że nie ma sensu jej omawiać po raz kolejny. Więc ty, drogi widzu, napisz teraz w komentarzu, czy spodobał ci się ten film, czy też nie. Co byś poprawił w filmach moich, co byś zmienił, czy dowiedziałeś się czegoś nowego. A ja ci serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. I co, trzymajcie się, do następnych, na razie, elo, buu!